Dzisiaj, moi kochani, jeżeli chodzi o kamienie w ezoteryce, zajmiemy się wyjątkowym kamieniem onyksem, kamieniem siły oraz ochrony. Onyks, moi drodzy, z jego głębokimi czarnymi odcieniami emanuje tajemniczością oraz potęgą. Ten kamień, będący odmianą chalcedonu, jest ceniony wśród osób zajmujących się minerałami, zarówno za swoje estetyczne, jak i energetyczne właściwości. Jego satynowy połysk i gładka tekstura czynią go popularnym wyborem w biżuterii. A twardość na poziomie 6,5 do 7 w skali Mohsa świadczy o jego wyjątkowej wytrzymałości. A jakie onyks ma, moi drodzy, właściwości energetyczne? Jest on oczywiście, jak już powiedziałem na początku, symbolem siły wewnętrznej oraz wytrwałości, ale też, moi drodzy, ochrony. Uważa się, że onyks absorbuje i transformuje negatywne energie, chroniąc użytkownika tego kamienia przed wpływem ogólnej złej energii, negatywnego przesłania. Kamień ten pomaga nam w osiągnięciu stabilności emocjonalnej, wzmacniając codzienną kontrolę nad własnymi emocjami i przy tym zapewniając wsparcie w trudnych sytuacjach, w jakich możemy się, moi drodzy, znaleźć. Jaki onyks ma wpływ na emocje oraz umysł? Moi drodzy, onyks działa na pewno uspokajająco na stan umysłu. I poprzez to działanie pomaga w przezwyciężeniu często strachu, niepokoju oraz stresu. Sprzyja on logicznemu myśleniu oraz pomaga często w podejmowaniu prawidłowych decyzji, co przyczynia się do wzmocnienia naszej wewnętrznej dyscypliny oraz determinacji. Kamień ten jest również ceniony, moi drodzy, za swoją zdolność do, jakby można powiedzieć, zwiększenia potrzebnej w danym momencie koncentracji i też momentu skupienia. A na jakie czakry działa onyks? Onyks działa na pewno na czakrę podstawy, moi drodzy. Jest on mocno związany z tą czakrą poprzez wspieranie, moi drodzy, poczucia bezpieczeństwa oraz stabilności poprzez uziemienie. Dlatego w tym swoim działaniu na tą czakrę pomoże w budowaniu na co dzień silnych fundamentów dla fizycznego i waszego emocjonalnego dobrostanu. Również onyks działa na czakrę, moi kochani, trzeciego oka. Czarny onyks oczywiście będzie właściwie zawsze wspierał tą czakrę, sprzyjając tak zwanemu rozwojowi intuicji oraz tak pożądanej często przez nas samych wewnętrznej mądrości. A jakie onyks ma korzyści zdrowotne dla nas? Bywa, można powiedzieć, często stosowany w celu poprawy ogólnego stanu zdrowia. Moi drodzy, zwłaszcza mógłbym powiedzieć, że w kontekście ogólnego zwiększenia wytrzymałości oraz naszej siły. Onyksowi również często przypisuje się, moi kochani, zdolność do łagodzenia problemów związanych z układem nerwowym, takimi, wiecie, nerwami oraz zdrowotnego, oraz, przepraszam Was, wspierania zdrowotnego funkcjonowania ogólnie układu odpornościowego, czyli też wzmacniania naszego samopoczucia. A jak, moi kochani, jakie jest zastosowanie onyksu w sprawach duchowych, w aspektach duchowych i w aspektach magicznych? W tradycjach duchowych, mógłbym powiedzieć, i magicznych onyks jest często używany przez osoby takie, wiecie, co się tylko interesują ezoteryką, co się interesują duchowością, jest stosowany jako amulet ochronny i w niektórych przypadkach może być również stosowany w rytuałach oczyszczających, moi drodzy, medytacjach oraz mających na celu wzmocnienie siły woli oraz ceremoniach zwiększających osobistą moc oraz ochronę nas przed negatywną energią. Dobra, moi kochani, przechodzimy dalej. A jak z astrologią? Co ma onyks związane z astrologią? Moi drodzy, szczególnie rezonuje ze znakami Koziorożca oraz Skorpiona, zapewniając osobom spod tych znaków dodatkową siłę, ochronę i wsparcie w pokonywaniu życiowych wyzwań. Także, moi kochani, podsumowując, onyks z jego głęboką, z taką wewnętrzną, absorbującą energią jest kamieniem, który oferuje, moi kochani, nie tylko ochronę przed negatywnymi wpływami, ale również wspiera nas w budowaniu siły wewnętrznej i stabilności emocjonalnej. Wszechstronne właściwości onyksu, moi drodzy, czynią ten kamień świetnym i cennym narzędziem w praktykach, w codziennych praktykach ezoterycznych, w praktykach duchowych i naszym, mówiąc wprost, codziennym życiu. Pozdrawiam, moi kochani, lajkujcie, komentujcie, obserwujcie kanał i zapraszam do pozostałych filmów i na następne filmy. Cześć, trzymajcie się.